Wróg zaatakował wojska gracza.
Witajcie fani Warcrafta trzy, tryb All the Random. Egg, czyli T H O, który gra nocnymi elfami i otrzymał jako pierwszego bohatera Arcymaga. Jego przeciwnikiem jest Soin, jeden z najlepszych orków na świecie, który dostał rasę orków i proszę bardzo, do tego Rykieta Wichajstera Majstra. Zobaczymy, jak Majster poradzi sobie w tym składzie przeciwko elfowi, który jest reprezentowany przez Nilasa Arkanistę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak widzimy, Rykiet Wichajster chce być agresywny. Jeszcze nie wybrał swojej umiejętności, więc on pewnie się zastanawia, czy może fabryka, czy może rakiety ogłuszające. Jeżeli chodzi o Soina, to na razie widzimy, widzimy takie granie łowców głów, to co orkowie powinni właśnie robić. Jeżeli chodzi o T H O, widzimy księżycowe studnie, grane drzewo wieków.
Wróg zaatakował wojska gracza.
No i nie pozwala swojemu przeciwnikowi Rykiet Wichajster creepować. Żywiołak wody będzie teraz zbierał trochę, jak widzimy, obrażeń na siebie. Można dzięki temu cały czas szkolić łuczniczki. Mamy fabrykę i fabryka powinna zostać od razu zaatakowana. Tak też jest. Zobaczcie, fabryka atakowana, zniszczona, dużo bardzo doświadczenia i tutaj pojawił się tylko jeden mechaniczny goblin z tej fabryki, więc musimy przyznać, że raczej jak na razie Soinowi ta agresja totalnie nie wyszła. Drugi poziom arcymaga. Mamy teraz aurę geniuszu, zwiększona regeneracja many, szpony ataku. Tutaj pozwalają arcymagowi bez problemu odbijać tę agresję od łowców głów. No i pewnie Soin nie jest zadowolony z tego, co się wydarzyło.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Trzeba przyznać. To powiedzcie mi, że ten tryb nie jest naprawdę na swój sposób bardzo ciekawy. No mamy takie niecodzienne mieszanki, prawda? Z tymi bohaterami. Mamy fabrykę, która będzie wykorzystana teraz do creepowania. Zanim tutaj pojawią się mechaniczne gobliny, no to chwilka musi minąć. Mechaniczne gobliny się pojawiają, zaczynają walczyć i zobaczymy, co będą w stanie tutaj zrobić. No, coś są w stanie tutaj zbierać obrażeń te mechaniczne gobliny. Arcymag pewnie będzie zainteresowany zdobyciem poziomu trzeciego.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Tak to zaczyna przynajmniej wyglądać. Walka będzie tutaj z makrurami.
Wieszcz małpolodów, małpoludów, poziom siódmy, obrażenia chaos, rzucił na siebie jeszcze odnowienie. Ja nie wiem, czy on w ogóle nie posiada reinkarnacji, ten wieszcz małpoludów, więc on chyba wstanie tak czy siak drugi raz, jeżeli dobrze pamiętam. Nie, to nie ten, to może na tym dziewiątym poziomie.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Maska Sowi dla Wichajstera, to jest bardzo dobry przedmiot. O, proszę bardzo, mamy kupioną pierwszą jednostkę z obozu najemników. Nerubiański wojownik, proszę bardzo. Nerubiański wojownik, czterysta punktów zdrowia, obrażenia czternaście, piętnaście i co najważniejsze, to jest to, że posiada ciężki pancerz. To jest najważniejsze. Ciężki pancerz aktualnie w Warcrafcie trzy jest naprawdę bardzo dobry. Pradrzewiec go, tutaj pradrzewiec wojny gotowy już do creepowania kolejnego obozowiska.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Drzewiec zbiera tyle obrażeń, ile może. W razie czego można, można będzie zmienić agro na żywiołaka wody. Oho, nerubiański wojownik musi uważać. Dobrze, żywiołak wody przejął na siebie teraz agresję. Wichajster też cały czas creepuje, szpony ataku plus osiem. Będą grani jeźdźcy. Zobaczcie, będą grani jeźdźcy. Ciekawe, czy będzie tutaj zaraz budowana wielka sala. Można skorzystać z księżycowych studni. Podwójny pradrzewiec wiedzy. Oho, i mamy szkole, tutaj szkolonego kolejnego bohatera.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Ciekawe, kto to będzie? Kto to będzie? Do Arcymaga tak naprawdę każ-, tutaj może być każdy bohater. Naprawdę, każdy bohater. Arcymag jest w miarę uniwersalny, więc każdy bohater tutaj będzie pasował. Nieważne, czy to będzie bohater na siłę, zwinność czy inteligencję. No ta sama aura geniuszu zawsze tutaj zwiększy regenerację many, więc jaki to by nie był bohater, będzie mógł używać swoich umiejętności, które kosztują manę. Kogo mamy?
Wróg zaatakował wojska gracza.
Kapłanka Księżyca. Dobrze, Kapłanka Księżyca. Kapłanka Księżyca. Jest ta wielka sala. No może Kapłanka Księżyca, wiecie, jakoś dużo many nie wykorzystuje, akurat się nie oszukujmy, bo Kapłanka Księżyca manę tylko używa na swoją sowę, zwiadowcę i do tego jeszcze na swoje strzały, więc ona tej many jakoś bardzo nie wykorzystuje dużo.
Wróg oblega nasze miasto.
Arcmag pięknie wykorzystał kostur teleportacji, teleportował się tutaj na ognika i niszczy wielką salę. Bardzo ładnie to zostało rozegrane, trzeba przyznać.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Proszę bardzo, jeźdźca pierwszy łapie tutaj nerubiańskiego wojownika. Nerubiański wojownik nie będzie miał szans niestety przeżyć tej potyczki. Do tego złapana łuczniczka. Z nerubiańskiego tutaj wojownika jeszcze dwa pajęczaki się pojawiły. Oto ciekawostka. A to ciekawostka, zobaczcie. Ale polowanie jest na łuczniczki.
Arcymag wrócił do obrony. Ale co najważniejsze, udało się zniszczyć tutaj wielką salę, więc to jest bardzo, naprawdę bardzo ważne.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Błogosławieństwo natury będzie musiał sobie później zrobić z pewnością T H O. Żywiołak wody tutaj widzimy pilnował jeszcze kopalni złota, żeby zaraz jakiś ognik się nie pojawił. Nie próbował, znaczy nie, nie ognik, peon i nie próbował zbudować kolejnej wielkiej sali.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Zobaczcie, jak wymikrowany jeździec, trzy punkty zdrowia, spaczony łupieżca, obrażenia chaos. Szkoda, że takiego spaczonego łupieżcy nie można kupić. To by było naprawdę bardzo ciekawe. Bardzo fajny jest. Z wyglądu przynajmniej. Bardzo fajnie się prezentuje. Będzie malutki Creep Jack od T H O. Zobaczymy, co mu się uda zrobić. Bębny klanu wojennej pieśni dla majstra.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Łowca głów złapany. Zaraz kolejny może. Kapłanka Księżyca w ogóle nie będzie prawie korzystała ze swojej many. Zobaczcie, mamy kulę jadu i szpony ataku, więc jak mamy u Kapłanki Księżyca kulę jadu i szpony ataku, to znaczy, że ona w ogóle nie będzie grała tej swojej strzały. Czyli będziemy mieli sowę. Więc Arcmag w sumie w tym momencie nie ma wcale tak dużo synergii z Kapłanką Księżyca, prawie w ogóle. Proszę bardzo, tutaj złapany został jeden druid. Większy wędrowiec pustki kupiony w obozie najemników.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Soin wie, że nie może walczyć ze swoim przeciwnikiem, więc biegnie agresywnie na bazę. Kolejny druid złapany. Szkoda, że T H O daje tak za darmo swoje jednostki. Spętana driada. Legowiska od razu w nią celują.
Wróg oblega nasze miasto.
Umocnione legowiska robią robotę. Nie wiem, czy troszeczkę za głęboko nie wchodzi tutaj T H O.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Atak Soina na budynki. Czy Soin posiada grabież? Jak to wygląda? E, nie, Soin... Nie, chyba ma. Ma grabież. Ma grabież Soin. Ma grabież. Ma grabież, tak. Ewidentnie ma grabież. Ma grabież. Majster już ma piąty poziom, trzeci poziom fabryki, jeżeli dobrze patrzę. Tak, trzeci poziom fabryki. Do szóstego poziomu powolutku się zbliża.
Wróg oblega nasze miasto.
Arcymag cofnął się do obrony za pomocą kosturu teleportacji. Kapłanka Księżyca tutaj próbuje jeszcze zniszczyć jakieś budynki.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Arcymag musi być ostrożny.
Proszę bardzo. Druid szponów. Odnowienie rzucone na Nilasa Arkanistę. Sam się przemienia w niedźwiedzia. Kolejna fabryka rzucona przez Soina. No i chyba będzie trzeba użyć tutaj zwoju miejskiego portalu. Albo w ogóle cofnąć się jak najszybciej, bo Arcymag chyba... O, szósty poziom tutaj jest teraz majstra. Majster przybiera swoją postać tej machiny, która jest naprawdę bardzo silna. Majster teraz będzie ogromnym, ogromnym problemem, naprawdę. Ogromnym. Ale zobaczcie, kapłanka księżyca nie wycofała się do obrony.
Wróg oblega nasze miasto.
To jest bardzo ciekawe. Ten większy wędrowiec pustki, powiem wam, że robi robotę. On posiada tarczę mrozu, do tego posiada błyskawicę. Arcymag ma tutaj księżycowe studnie, może z nich skorzystać. Jeszcze ma w razie czego miksturę niewrażliwości, więc on sobie poradzi. Mikstura niewrażliwości odpalona w tym momencie. Ta fabryka teraz bardzo dużo tutaj zadaje obrażeń.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Są druidzi, trzeba zniszczyć fabrykę. No, trzeba zniszczyć zaraz tę fabrykę. Arcymag musi uważać.
Wróg oblega nasze miasto.
Chyba będzie musiał użyć zwój miejskiego portalu, chociaż tutaj ten druid szponów zaraz wyleczy bohatera. Załatwiony tutaj został duch. Majster, czterdzieści punktów zdrowia, musi na siebie uważać. Zobaczcie, jaka obrona. A tutaj cały czas nocny elf próbuje niszczyć budynki swojego przeciwnika.
Wróg zaatakował wojska gracza.
W tej grze myślę, że do końca Soin będzie próbował grać jednostki z obozu najemników, bo no samymi jeźdźcami tego nie wygra. Tu straci swoje budynki.
Wróg oblega nasze miasto.
Zobaczcie. Wraca tutaj znowu do ataku Majster. Spętani zostali druidzi, nie mogą atakować. Jedyne tutaj odważne jednostki, jakie stawiają im wyzwanie, albo dają im wyzwanie, to są mechaniczne gobliny, które tak swoją drogą zadają dużo obrażeń w momencie, kiedy wybuchają. Zobaczcie. Tak, to wygląda jak gra, w której ewidentnie Soin będzie chciał grać jednostki z obozu najemników.
Wróg oblega nasze miasto.
Dużo więcej agresja tutaj tak naprawdę Soina robi więcej, dużo więcej niż T H O.
Wróg zaatakował wojska gracza.
T H O ma dwie księżycowe studnie. Druga jeszcze w sumie nie jest gotowa. Jeźdźcy szkoleni.
Wróg oblega nasze miasto.
Arcymag robi wszystko, co w jego mocy, żeby tutaj wybronić bazę, ale nie jest łatwo. Gdyby miał kulę jadu Arcymag, bez problemu by to wybronił, myślę, wiecie?
Wróg zaatakował wojska gracza.
Z kulą jadu bez najmniejszego problemu. Sowa zwiadowca.
Wróg oblega nasze miasto.
Wielka sala zajmowana tutaj. Wykupiony szaman Wendigo.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Szaman Wendigo posiada odnowienie i leczy tutaj, jak widzimy, majstra. Proszę bardzo, zobaczcie. Ten szaman w tym momencie ma olbrzymią wartość, olbrzymią. Jeszcze ma obrażenia chaos. Pancerz ciężki, trzy pancerza, prawie tysiąc punktów zdrowia. Naprawdę potężny. O, i odnowienie na siebie rzucił, zobaczcie. Szaman Wendigo robi robotę, naprawdę. Oj, naprawdę, robi robotę.
Wróg oblega nasze miasto.
Siódmy poziom.
Wróg zaatakował wojska gracza.
A tutaj cały czas ta kapłanka z tymi łuczniczkami awkuje i po prostu atakuje budynki. Ale czy to ma sens? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem.
Wróg oblega nasze miasto.
Po- powiedziałbym, że raczej przewagę ma Soin, prawda?
Wróg zaatakował wojska gracza.
No wydaje mi się, że Soin ma przewagę. Majster na poziomie siódmym. Arcymag daleko do szóstego. Dużo złota ma Soin, budynki produkcyjne niszczone, ale to nie ma znaczenia, bo korzystamy w razie czego z obozu najemników.
Wróg oblega nasze miasto. Wróg zaatakował wojska gracza.
A co tutaj jest? Co tutaj jest? Jakaś ob- instrukcja obsługi? Co to jest? To jakaś chyba instrukcja obsługi jest. Nie wiem.
Wróg oblega nasze miasto. Wróg zaatakował wojska gracza.
O, Magnatar łupieżca kupiony przez Soina jeszcze. Poziom ósmy, ogłuszenie. Proszę bardzo, Soin nam pokazuje, jak powinno się grać ten tryb. Dlatego wielka sala ukończona, zobaczcie. Odnowienie rzucone na arcymaga, fabryka atakowana, ale nie uda się jej zniszczyć. Fabryka prawdopodobnie po prostu zniknie.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Tak, dokładnie tak, więc arcymag znowu nie otrzymał doświadczenia. Magnatar łupieżca, ogłuszenie, obrażenia, chaos i proszę bardzo. Ale sieczkę robi ten Magnataur.
Wróg oblega nasze miasto.
Rykiet Wichajster. Mniej więcej chyba w dwudziestej pierwszej minucie, dwudziestej drugiej, nie pamiętam w której, można zacząć tutaj brać sobie jednostki poziomu dziewiątego i dziesiątego chyba. Coś takiego.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Więc zobaczymy. No wiadomo, najlepszą jednostką dziesiątego poziomu są smoki. Smoki są jeszcze lepsze niż kiedyś, ze względu na to, że pancerz ciężki uległ zmianie. Obrażenia przebijające zadają dziesięć procent obrażeń mniej pancerzowi ciężkiemu niż kiedyś. Polowanie na kapłankę księżyca. I raczej się uda. Tak, zostanie spętana. Ukryła się. Dobrze. Pytanie, czy jest tu gdzieś laboratorium? Na pewno jest. Musi tu być gdzieś laboratorium. Aha, zobaczcie, ale tu można wysadzać te gobliny.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Za daleko się wysadzają. Okej. Za daleko się wysadzają gobliny. I ogłuszenie. Pyk! Przeżyje? Nie, nie ma szans. Załatwiona. Więc nocny elf po prostu chce spamować niedźwiedzie i driady.
Złapana Driada. Ryk wykorzystany przez druidów. Fajnie byłoby tutaj przybrać formę niedźwiedzia. Tak też jest. Mamy zagranego większego wędrowca pustki. Atakowany Wichajster. Musi na siebie uważać. Udało mu się uwolnić na szczęście. Miał też zwój miejskiego portalu w teorii. Szaman Wendigo. Fajnie by było, gdyby tutaj udało się go uratować. Wichajster biegnie z kontrą. Dobra, Wichajster wie, że nie jest w stanie walczyć, trzeba kontrować przeciwnika.
Wróg zaatakował wojska.
Mamy szósty poziom arcymaga, masowa teleportacja. Okej, to teraz troszeczkę zmienia postać rzeczy. Szósty poziom arcymaga jest mocny, bo macie kontrolę nad całą mapą. Dosłownie nad całą mapą. Czy będzie masowa teleportacja?
Wróg oblega nasze miasto.
Nie, za późno już. O, kupiony jest czarnoksiężnik z łupieżców. Zobaczcie, jest masowa teleportacja wykorzystana. Jaki chain, jaki chain, jaki chain!
Wróg zaatakował wojska.
Patrzcie, jakie obrażenia z tego chaina. Proszę bardzo, aż jakaś chmura tutaj się pojawiła. Skąd ona się wzięła? Ale drzewo wieczności zostało zniszczone. Pytanie, czy mamy ogniki? Mamy ogniki. Czy mamy złoto? Nie mamy złota. Będzie trzeba prze- sprzedać przedmioty. Będzie trzeba sprzedać przedmioty. Sowin ca- cały czas ma ekonomię. Tu teraz sobie pobiegną peony zbierać złoto na odległość.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Łuczniczka próbowała przeszkodzić, ale niestety za dużo peonów. Ale masowa teleportacja i ratunek. To jest najważniejsze. I tak to miejsce jest teraz najważniejsze dla Sowina. Szkoda tych peonów, no ale wiadomo, no to jest najważniejsze miejsce tak czy siak. A wiecie, w sumie dziwne, że T H O tego nie wyskautował, bo ma przecież zwiadowcę, sowę, którą mógłby sobie po prostu rzucić po mapie i tego nie robi.
Wróg zaatakował wojska gracza.
I tego nie robi.
Wróg oblega nasze miasto.
Forteca zostanie zaraz zniszczona. Będzie trzeba znowu zrobić masową teleportację do obrony. Peony próbują utrzymać fortecę, ale raczej się nie uda. Jest masowa teleportacja. Czy forteca zostanie zniszczona? Tak. Nie! sto dziewiętnaście punktów wytrzymałości. Problem jest taki, że nawet kiedy wykorzystuje swoją tutaj masową teleportację T H O, to nie jest w stanie złapać żadnej jednostki.
Wróg zaatakował wojska gracza.
To jest jego problem. Mhm. I to będzie problemem całą grę. Do końca już. Do końca. Majster niedługo będzie miał poziom ósmy. Peon naprawia fortecę. Łuczniczka atakuje. Boli mnie to, że kapłanka księżyca nie używa swojej sowy częściej. To mnie trochę boli. Jak widzimy, zrobione są barykady kolczaste. I znowu Soin pobiegnie na bazę przeciwnika.
Wróg zaoblega nasze miasto gracza.
Zobaczcie, majster już jest gotowy. Forteca zniszczona. Gdyby T H O wiedział o tym, to on by to zaatakował, zniszczył ekonomię przeciwnika, miałby olbrzymią szansę na zwycięstwo. Jest znowu masowa teleportacja wykorzystana do obrony, żeby ratować w razie czego drzewo. Nie no, że ta sowa nie sprawdza tej kopalni, to jest dla mnie troszeczkę niezrozumiałe. O, mamy, mamy, mamy smoki czarne, albo czarnego smoka, który może też w razie czego zjeść jednostkę i tak chyba zrobi.
Wróg zaatakował wojska gracza. Wróg oblega nasze miasto.
Tak. Połknął, połknął. I co najlepsze, jedyne jednostki bohaterowie, którzy mogą atakować tutaj tego czarnego smoka, no to jest ten większy wędrowiec pustki, arcymag i kapłanka księżyca. Więc, no, zobaczcie, obóz najemników robi robotę. Arcymag złapany, oj, oj, ogłuszony.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Księżycowa studnia pewnie będzie wykorzystana, masowa teleportacja, czy nie? Odnowienie. Smok też zadaje obrażenia chaos, arcymag mocno tutaj obrywa.
Wróg oblega nasze miasto.
Znowu odnowienie, arcymag leży, uj, oj, oj, oj. Arcymag leży. Majster ratuje się za pomocą kosturu teleportacji. Smok otrzymał dużo obrażeń, ale daje radę. Fabryka niszczy tutaj do końca bazę elfa. Ogniki ewakuację przeprowadzają.
No i to są dwa ostatnie budynki, jakie posiada w tym momencie T H O. No i zobaczcie, widzicie? Jednak ten obóz najemników robi robotę, prawda? Tylko trzeba wiedzieć, jak go wykorzystać. No i może trzeba wiedzieć, które tutaj jednostki są mocne w tym obozie najemników.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Na przykład no ten, jak widzimy, pustelnik jest naprawdę, wędrowiec pustki jest naprawdę niezły, tak? E, czarnoksiężnik z łupieżców też daje radę. Księżycowa studnia zostanie zniszczona. T H O przysnął z tym punktem. Gdyby T H O to wyskautował, no, zniszczyłby i myślę, że wygrałby grę. Bo zobaczcie, że mimo wszystko to nie jest jakaś tam super prosta gra dla Soina, prawda? On cały czas tutaj kombinuje, jak sobie poradzić z tym, co się dzieje. Znaczy teraz to już jest kwestia tego, żeby dokończyć przeciwnika swojego.
Wróg zaatakował wojska gracza.
O, <laughs> smokożółw! Smokożółw, poziom dziesiąty. Ale bydle. Ale bydle. Przeszkolił się też, widzimy, majster na rakiety. Pięknie. Fala. Błyskawica, burza.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Ten smokożółw chyba też może połknąć jednostkę, jeżeli dobrze pamiętam. Albo się mylę. Może jednak nie. Znowu fala, ogłuszenie, no i piękne combo. Piękne combo. Fala. No i tak naprawdę T H O teraz musi się pogodzić z przegraną, bo tutaj już nie ma najmniejszych szans. Dziewiąty poziom majstra. Smoki zrobiły robotę. Naprawdę smoki zrobiły robotę. Wędrowiec pustki pokonany. G G.
Od T H O i proszę bardzo, zwycięża Soin w bardzo ciekawym spotkaniu. Tryb All the Random, jak widzimy, pokazuje nam ciekawego, niestandardowego Warcrafta, ale zobaczcie, ile więcej złota zebrał Soin. Prawie cztery tysiące, prawie cztery tysiące, a to jest naprawdę w języku Warcrafta trzy bardzo duża różnica. W razie czego będziemy sobie zmieniali tak długo jak ten tryb, jak ten turniej All the Random jest grany, no to będziemy sobie robili raz gry normalne, z normalnego Warcrafta trzy, raz gry z tego trybu All the Random, bo to jest takie wydarzenie chwilowe, które powtórzy się nam dopiero za jakieś, nie wiem, kilka miesięcy po raz kolejny. Dzięki, trzymajcie się i do zobaczenia.